Takie. O. Mama, tatuś, kulik.
Królik? Tak. Co jeszcze widzisz?
Tutaj.
No, co to jest?
Mm. Mama, tatuś, panie, panie, co?
Cio. Dam ci rączkę. Poradzisz sobie?
Mm, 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 mm.
Dobrze, od razu lepiej. O, jak dzielnie teraz idę.
Czekaj.
Co to za kolor? Co to za kolorek, Paulinka?
Mama, kek, kijek, kek, kijek, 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 kijek.
Nie. Pokaż niebieski. Co to za zabawa?
Osiem, osiem.
Niebieski?
Mhm.
Nie, to jest green, zielony.
Green.
Green, blue, a blue?
Osiem. Osiem.
Yellow, żółty. A pokaż niebieski.
Jaki? Riba. Mama, tatuś, riba.
No ryba, ryba, ryba.
Ładny.
Ładny, ładna ryba.
Kolor. Czekaj, żyje.
Tak.